Kłania się Janusz Kopeć, zapraszam Państwa na informacje. Proszę Państwa, ukazał się nowy, bezpłatny miesięcznik To Tu. Będzie dystrybuowany w Jaśle, Strzyżowie, Krośnie, Kołaczycach i Jodłowej, a w nim wywiad z panią Marią Kurowską, niezwykłe życie Izadory Duncan, nowy korytarz drogowy, wiadomości ze Strzyżowa oraz artykuł W Brzostku też mieszkają anioły. Zareklamuj się u nas, zadzwoń pod numer telefonu 501 845 850. Popatrzmy, jak pięknie wygląda. W minioną sobotę 27 kwietnia w Jodłowej Marcin Bawiec prezentował swoje malarstwo. Podziwialiśmy jego pejzaże, magiczną twórczość, fantastyczne dzieła tego młodego, zdolnego człowieka. Ten młody artysta wydaje się być zainspirowany impresjonistami, pokazuje też swój odmienny, bardzo oryginalny świat, pełen kolorytu i niezwykłości. Na wernisażu obecny był wójt gminy Jodłowa, pan Robert Mucha, który pomaga młodym artystom. W minionym tygodniu w Jaśle pojawił się na spotkaniu z mieszkańcami miasta poseł Tomasz Kaczmarek, czyli popularny agent Tomek. Polityk opowiadał wszystkim przybyłym na spotkanie o swojej pracy w Policji i Centralnym Biurze Śledczym oraz w CBA, a także objaśniał medialne sprawy korupcyjne, którymi żyła Polska w ostatnim czasie. Proszę Państwa, redaktorzy naszej telewizji spędzili długi weekend na relaksie w Beskidzie Niskim, w Bieszczadach i ja też byłem wśród nich. Ilekroć przyjeżdżam do kraju z wizytą, zawsze pędzimy w Beskid Niski, Bieszczady, by tam nacieszyć się niezwykłym pejzażem, oryginalnością i dzikością. Zwiedzaliśmy Muzeum Kultury Łemkowskiej w Zyndranowej, potem był relaks w Komańczy i w Bieszczadach, była Cisna, był Baligród, była Jabłonka, a potem było Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku, które ma już 50 lat i mogą Państwo w naszej telewizji obejrzeć reportaż z tegoż naszego relaksowego wypadu. Bardzo zapraszam. Przedwczesna radość z dymisji Gowina. Prawdziwą przyczyną dymisji były różnice co do rozumienia polityki i sensu działania rządu. W zbyt wielu sprawach nasze stanowiska się różniły, mówi w rozmowie z Superekspresem Jarosław Gowin. I od dłuższego czasu chyba obaj mieliśmy świadomość, że kres mojej obecności w rządzie jest bliski, dodaje. Komentując radość w niektórych warszawskich salonach z jego odejścia, mówi: Myślę, że od kilku dni w paru salonach strzelają korki od szampana. Ich radość jest jednak przedwczesna. Moja dymisja to tylko jedna z wielu bitew, będą następne. Mamy nadzieję. A oto kolejne informacje, proszę Państwa. W minionym tygodniu Jasło odwiedził Ludwik Dorn, polityk Solidarnej Polski, parlamentarzysta tej partii w obecnej kadencji. Poseł Dorn przedstawił wszystkim przybyłym najnowszy projekt swojej partii Mój dom, mój prąd, stop pakietowi klimatycznemu. Konferencję zorganizowała i przeprowadziła pani Maria Kurowska, koordynator Solidarnej Polski w powiecie i mieście Jasło. Sąd Najwyższy Korei Północnej skazał obywatela USA Kennetha B. na 15 lat ciężkich robót za zbrodnie przeciwko Koreańskiej Republice. Poinformowała w czwartek rządowa północno-koreańska agencja KCNA. Policja Wielkiej Brytanii przeprowadziła kontrolowaną eksplozję podejrzanej furgonetki, która była zaparkowana w okolicy londyńskiego lotniska Gatwick. Funkcjonariusze z zachodniej części hrabstwa Sussex potwierdzili, że nie byli w stanie zlokalizować kierowcy, dlatego zdecydowali się na przeprowadzenie kontrolowanego wybuchu. Proszę Państwa, cukier szkodzi, sól szkodzi, tłuszcz szkodzi, wszystko szkodzi. Ale jak wynika z najnowszych badań, zaledwie dwie filiżanki kawy dziennie mogą mieć działanie terapeutyczne i wspierać leczenie nowotworu oraz zmniejszać ryzyko zachorowania raka piersi. Wynikiem swojej obserwacji zaskoczeni są sami naukowcy z Lund University w Szwecji. Otóż zaobserwowali oni, że picie kawy zwiększa skuteczność działania antynowotworowego leku. Oto dalsze informacje. Zatrzymano trzy kolejne osoby w związku z zamachami na maratonie, poinformowała policja w Bostonie. Dwie z nich to koledzy Johara z akademika, którzy mieli usuwać dowody rzeczowe po atakach i utrudniać śledztwo. Trzeci mężczyzna został oskarżony o składanie fałszywych zeznań. I następne informacje, proszę Państwa. Otóż prezydenci wszystkich krajów są podziwiani i krytykowani. Tak samo jest z prezydentem Obamą, który jest różnie oceniany w USA. Ostatnio prezydent Obama uważa, że wydarzenia w Syrii są wstydem społeczności międzynarodowej. Obama podkreślił, że użycie tam broni chemicznej zmienia sytuację. Według prezydenta społeczność międzynarodowa obecnie dysponuje dowodami, że zastosowanie broni chemicznej podczas konfliktu syryjskiego jest wstydem. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w następnym wydaniu wiadomości. Dziękuję, do widzenia.
Rafał Matysik, Wiadomości Sportowe, witam Państwa. Kolejna porażka Czarnych Jasło w trzeciej lidze lubelsko-podkarpackiej. Po rozegranych w rundzie wiosennej czterech spotkaniach piłkarze Czarnych Jasło mają na swoim koncie dwie porażki oraz dwa remisy. W rozegranym w środę meczu w ramach 21. serii spotkań Jaślanie zostali pokonani przed własną publicznością przez zespół Orła Przeworsk, ponosząc w kiepskim stylu porażkę 0-2. W obecnej chwili Jaślanie po rozegraniu 19 ligowych spotkań mają na swoim koncie 21 punktów, co daje im 11. lokatę w ligowej tabeli. Na fotelu lidera znajduje się wciąż nieugięta Tomasowia Tomaszów Lubelski. Tuż za nią plasuje się Stal Mielec. Na trzecim miejscu w tabeli plasuje się zespół Sanockiej Stali. Wisłok Strzyżów przegrał rywalizację z AZS-em Kraków w ramach rozgrywek play-off drugiej ligi siatkarskiej mężczyzn. W rywalizacji z krakowianami strzyżowianie ulegli rywalom w czterech spotkaniach, przegrywając drugi mecz przed własną publicznością 0-3. Spotkanie to strzyżowianie przegrali w poszczególnych setach do 17, 14 i 23. Było to jedno ze słabszych spotkań strzyżowian w tym sezonie. Mimo to należy pochwalić strzyżowski zespół za miniony sezon, życząc jednocześnie jeszcze lepszego rezultatu w przyszłorocznych rozgrywkach ligowych. Zwycięstwo piłkarzy KS Ryglice w meczu 16. kolejki Tarnowskiej B-klasy. W spotkaniu minionej kolejki Rygliczanie mierzyli się na wyjeździe z zespołem KS Świebodzin. Gospodarze spotkania stawili czoła zespołowi lidera Tarnowskiej B-klasy. Jednak Rygliczanie w miarę upływu czasu grali coraz pewniej i konstruowali coraz lepsze podbramkowe akcje. Zwycięstwo 2-1 na wyjeździe i zespół z Ryglic pozostaje samotnym liderem swojej klasy rozgrywkowej. Za nami gala MMA Atak 3. W katowickim Spodku emocjonowaliśmy się pojedynkami czołowych zawodników MMA w naszym kraju. W oktagonie można było zobaczyć Damiana Grabowskiego, Tomasza Drwala czy Oskara Piechotę. Większość walk stała na bardzo wysokim sportowym poziomie. Na całej linii rozczarowała jednak walka anonsowana jako starcie wieczoru pomiędzy kulturystą Robertem Burnejką i celebrytą Dawidem Ozdobą. Starcie dwóch panów można było śmiało określić jako antyteza słowa sport. Mimo to gala MMA Atak 3 dostarczyła kibicom mieszanych sztuk walki wielkich emocji i warto z pewnością czekać na kolejną, czwartą już galę Federacji MMA Atak. W siatkarskiej Zaksie Kędzierzyn-Koźle następuje dalszy ciąg zmian w sztabie szkoleniowym. Po tym jak pierwszym trenerem został były asystent Daniela Castellaniego Sebastian Świderski, teraz jego miejsce zajął statystyk Oskar Kaczmarczyk. Pojawia się także coraz więcej plotek na temat nowych graczy, którzy mieliby zasilić zespół wicemistrza naszego kraju w przyszłym sezonie siatkarskiej Plus Ligi Mężczyzn. Nieoficjalnie wymienia się nazwiska dwóch graczy, którzy mieliby zasilić szeregi zespołu z Kędzierzyna w przyszłym sezonie.
Mieliby to być Aleksander Atanasijewicz oraz Wojciech Włodarczyk. Przed nami niemiecki finał rozgrywek Ligi Mistrzów UEFA. 25 maja na stadionie Wembley rozegrany zostanie mecz finałowy tegorocznej edycji rozgrywek piłkarskiej Ligi Mistrzów. Finał będzie szczególnym wydarzeniem, zwłaszcza dla kibiców niemieckich. Wystąpią w nim bowiem dwie niemieckie drużyny: Borussia Dortmund i Bayern Monachium. W zespole z Dortmundu wystąpi w tym spotkaniu trzech reprezentantów Polski: Jakub Błaszczykowski, Łukasz Piszczek i oczywiście Robert Lewandowski. Na stałe wpisują się w tym momencie w karty piłkarskiej historii przez duże H. Witalij Kliczko wciąż nie żegna się z zawodowym boksem. Jeden z najlepszych bokserów w historii wagi ciężkiej w rozmowie z dziennikarzami przyznał, że nie zamierza kończyć jeszcze sportowej kariery. Bokser chce wrócić między liny jeszcze przynajmniej na jedną walkę. Póki co nie ma jednak ustalonego jeszcze terminu, w którym walka miałaby się odbyć. Witalij Kliczko zapowiada, że chciałby jednak, by było to widowisko na bardzo wysokim sportowym poziomie. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wydaniu wiadomości.